Wszystko już właściwie gotowe na inaugurację fazy grupowej UEFA Europa Conference League. Za chwilę rozpoczęcie. Transmisja już za chwilę. Drodzy Państwo, przed nami wieczór pełen piłkarskich emocji. Zachęcamy do pozostania przed telewizorami. Zapowiada nam się kawał dobrego futbolu. Przyjemność komentowania tego meczu będą mieli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Czas zakończyć spekulacje i pozwolić przemówić piłkarzom. Jak się potoczą losy drużyn w tej grupie UEFA Europa Conference League? Dzisiaj inauguracja tych rozgrywek, więc poznamy pierwsze odpowiedzi. Atmosfera na trybunach niesamowita i mamy nadzieję, że przełoży się to na poziom meczu.
W fazie grupowej nie ma meczów nieistotnych, chyba że zapewniłeś sobie awans. Ważne, żeby ugrać przynajmniej punkt, a to zawsze gwarantuje emocje. Nie mogę się doczekać pierwszego gwizdka.
Oto skład, w jakim zaprezentuje nam się dziś Lech Poznań. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu jeden cztery pięć jeden.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w jeden cztery trzy trzy.
Oto skład gości na to spotkanie. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Salamon. Jean Amaral. Ale może teraz będzie szansa. Gol, proszę Państwa! No i rozwiązał nam się worek z bramkami.
Widzimy tę sytuację raz jeszcze. Można było tej bramki uniknąć. Za bardzo odpuścili krycie w polu karnym i rywal to wykorzystał. Trzeba było szybciej wybijać piłkę. Mieli sporo czasu, by zażegnać niebezpieczeństwo.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Tymczasem w Villarreal na Estadio de la Ceramica padła bramka.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Villarrealu. Gola strzelił Gerard Moreno. Bramka padła po błędzie defensywy. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Mamy dwunastą minutę spotkania.
Bardzo dziękujemy. Wyjście Lecha z piłką do przodu. Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
I tyle było z posiadania piłki. Twarde wejście, ale skuteczne. Lasse Schöne. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać. Radosław Murawski. Piłka oddana przeciwnikom. Jean Amaral przed szansą. Była okazja, ale cóż z tego, skoro pudłuje. Pomału zbliżamy się do przerwy. Coś już zobaczyliśmy i można chyba pokusić się o pierwsze podsumowania. Mnie podoba się dziś gra gospodarzy. Nie można było dalej grać w tej sytuacji. Widać, że cierpi. Chyba wymaga natychmiastowej pomocy medycznej.
Po tej kontuzji gra zostaje teraz wznowiona rzutem sędziowskim. Piłka spokojnie dociera do bramkarza. Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do... Okazja przed nim teraz! Tak jest! Piłka w siatce! Kolejorz nie zwalnia!
Rywale chyba nieco przysnęli, ale trzeba przyznać, że Lech zrobił to kapitalnie. Raz jeszcze przyjrzyjmy się, Tomku, tej bramce. Nie zazdroszczę golkiperowi w tej sytuacji, bo uderzenie było naprawdę soczyste. Tego się nie da wytrenować, z tym trzeba się urodzić.
Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. A... I zaczynamy drugie czterdzieści pięć minut meczu pierwszej kolejki fazy grupowej UEFA Europa Conference League. Tak się powinno stopować ataki rywala. Okazało się, że dobrze poinformowani rzeczywiście mieli rację. Oto już oficjalnie poinformowano, że Thomas Lemar przeszedł do Tottenhamu.
Chwileczkę, teraz popatrzmy, jaka okazja.
Była teraz niezła sytuacja, ale niecelnymi strzałami to oni bramki kontaktowej nie zdobędą.
Nie było daleko, a muszą jednak próbować. W końcu wpadnie.
Dobre przerwanie akcji rywala. Lasse Schöne. O, i to był książkowy odbiór piłki.
Lechici kontrolują grę. Wrócimy do tego później. Jest akcja.
O, kolejna bramka! Trzeci gol w jego wykonaniu. Proszę Państwa, ma dzisiaj dzień konia.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Po tym podaniu wszyscy wiedzieli, jak to się skończy. Doskonała robota.
No, ten mecz jest zupełnie bez historii. Na boisko wyszła jedna drużyna, a druga na stadion na razie nie dojechała. To może być groźne. Będzie kontra? Brawo, dobrze w obronie. Villarreal na Estadio de la Ceramica. Zmiana wyniku.
Tak, to jest kolejny gol dla Villarrealu. Gola strzelił Gerard Moreno. Ustrzelił dziś już dublet. Wykorzystał błąd obrony. Daje im to prowadzenie dwa do zera. Zegar na stadionie wskazał właśnie sześćdziesiątą ósmą minutę.
Bardzo dziękujemy. Teraz strzał! No i nawet nie drgnął bramkarz. Był pewny, że nic z tego nie będzie.
Od początku widział, że to uderzenie nie zagrozi jego bramce.
Nic tu się już nie może wydarzyć. Drużyna miejscowa wyraźnie prowadzi. Zostało nam chyba tylko podsumować ich występ, Jacku.
Muszę powiedzieć, że przy tak grającej drużynie z Poznania pytanie nie brzmi, czy rywale mogą ją dogonić. Pytanie brzmi, jak bardzo jeszcze Lech powiększy wysokie prowadzenie w końcówce.
Schöne. Mocne wejście, ale czyste. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Przy tej kontrze kibice na chwilę podnieśli się z miejsc, ale zupełnie niepotrzebnie. Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. Ale może teraz będzie szansa. Kosmos! Co tu się dzieje? Znowu gol! A zatem cztery bramki przewagi.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu.
Koniec meczu. Udany start rozgrywek. Zwycięstwo w pierwszym meczu powinno zbudować ich pewność siebie.
Najlepszy możliwy początek rozgrywek. Zasłużone trzy punkty. Wszyscy w zespole będą teraz mogli spać spokojnie przed następną kolejką. Dobra robota i oby tak dalej.